Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwe wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, oto dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Szczęście. Myślę, że tyle, ile nas tu jest w Kościele, czy w ogóle ile nas ludzi jest na świecie, tyle można by skonstruować definicji szczęścia. Może też, czy przede wszystkim, może warto sobie zadać też pytanie, co daje to szczęście? I też myślę, że ile jest ludzi, tyle mogłoby być odpowiedzi. Bo każdy swoje szczęście widzi gdzieś indziej. Niektórzy w tym, żeby mieć duży majątek, dużo pieniędzy. Niektórzy w tym, żeby być wysoko w jakiejś dobrze rozwiniętej firmie. Niektórzy szczęście widzą w tym, żeby być po prostu zdrowym, a niektórzy w tym, żeby być znanym i sławnym. Problem jest taki, że w większości tych rzeczy, które powiedziałem, one wszystkie przemijają. Bo przecież kariera nagle może się skończyć, przyjdzie wielki kryzys i zostaniemy zwolnieni. Bo przecież zdrowie, jak dobrze wiemy, też z naszym czasem, wiekiem ucieka. U niektórych szybciej, u niektórych wolniej to zdrowie ucieka. I tak dalej, i tak dalej. Ale my, zgromadzeni tutaj jako przede wszystkim osoby wierzące, powinniśmy widzieć szczęście przede wszystkim z Panem Bogiem. Szczęście, które możemy osiągnąć jedynie w niebie. Jak dobrze wiemy, jest to szczęście wieczne, które nigdy nie przeminie. I co robić, żeby osiągnąć to szczęście? Dzisiaj Pan Jezus wyraźnie nam mówi poprzez swoje kazanie na górze, poprzez te tak zwane 8 błogosławieństw. Bo właśnie słowo błogosławieni często tłumaczy się na szczęśliwi. I tak to Pan Jezus mówi, że błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni cisi, albo oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą.
Te trzy rzeczy myślę, że spokojnie można sprowadzić do jednej cechy charakteru, jaką jest pokora. Tego, żeby za bardzo się nie wywyższać, ale również tego, żeby za bardzo się nie uniżać. Bo jak to niektórzy mawiają i z czym ja osobiście się zgadzam, nadmierna skromność też jest pewnym przejawem pychy. Błogosławieni, którzy się smucą, czy którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Szczęśliwi ci, którzy doznają jakichś trudności. Teraz trwając podczas wizyty duszpasterskiej, podczas tak zwanej kolędy, często wchodząc do domu, rozpoczynając rozmowę, możemy wraz z księdzem Norbertem usłyszeć, jakie trudy życia codziennego nie dotykają ludzi. Tutaj musieli kogoś przedwcześniej pożegnać, tutaj musieli gdzieś zmagać się z jakąś chorobą czy z jakimiś innymi problemami w swoim domu. I czasem w sposób ludzki tego pewnie nie rozumiemy. Dlaczego Pan Bóg pozwala na to? Trzeba jednak wiedzieć, że niektóre te rzeczy nie są spowodowane przez Pana Boga, czy może nawet większość tych rzeczy nie jest spowodowane przez Pana Boga, ale przez wolną wolę ludzi, ich decyzje. I nie dość, że cierpią oni sami, to często cierpią i ludzie dookoła poprzez nasze wybory, czy wybory innych ludzi. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, czyli ci, którzy pragną tego, aby nie tyle, żeby każdy miał porówno, bo często niestety z tym mylona jest sprawiedliwość, ale z tym, żeby każdy otrzymał według tego, co mu się żywnie należy. I aby doprowadzać do takiego stanu, aby każdy w pewien sposób był zadowolony i nie czuł się pokrzywdzony. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Miłosierdzie, czyli okazywanie miłości drugiemu człowiekowi na różny sposób. Dzisiaj w naszym kraju przeżywamy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wiele osób ma różne na ten temat zdanie.
Ale oni na pewno w jakiś sposób niosą tą pomoc drugiemu człowiekowi. Również człowiek miłosierny na swój sposób, każdy swój własny, indywidualny, powinien starać się pomagać drugiemu człowiekowi. I tak oto w taki sposób możemy dostąpić szczęścia wiecznego, szczęścia, które jest w niebie. I może czasem uważamy się za nieodpowiednich, żeby dostąpić tego szczęścia, aby wejść do bram nieba. Może za takich się uważamy. Czasem, nie ukrywam, chce mi się trochę nawet śmiać, czy uśmiecham się w swoim duchu, kiedy siedząc w konfesjonale ktoś przychodzi i od razu zaczyna: och, proszę księdza, ja takim jestem wielkim czy wielką grzesznikiem, tak bardzo nagrzeszyłem w swoim życiu. Po czym wymienia grzechy, które wymienia 90% innych osób, które wcześniej były u spowiedzi. Każdy z nas jest grzeszny, każdy z nas popełnia błędy. Ale Pan właśnie nas wybiera, abyśmy mogli dostąpić chwały nieba. Co możemy usłyszeć w liście świętego Pawła, które mogliśmy usłyszeć w drugim czytaniu. Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców. Wybrał co niemocne, aby mocnych poniżył, co nieszlachetne i zgardzone przez świat, aby świat zawstydzić. Nieważne, czy uważamy się za godnych, czy niegodnych, czy jesteśmy blisko, czy daleko Pana Boga. Każdego z nas Pan Bóg zaprasza. Zaprasza do nieba, do tego szczęścia, do pełnienia wypełniania w swoim życiu tych 8 błogosławieństw, aby dostąpić tego szczęścia wiecznego, którego możemy zakosztować w niebie. Prośmy więc dzisiaj Pana Boga w tych naszych modlitwach, aby nam dopomagał, aby dopomagał nam w wypełnianiu tych 8 błogosławieństw w swoim życiu, abyśmy odznaczali się pewnego rodzaju pokorą, miłosierdziem oraz abyśmy nie przejmowali się trudami w swoim życiu, ale ofiarowali je za naszych bliskich w naszych intencjach, tak jak Pan Jezus ofiarował się za nas. Prośmy, aby Pan Bóg nas umacniał na drodze, abyśmy mogli kiedyś dostąpić chwały nieba. Amen.